Witajcie na kanale Tester Produktu. Dzisiaj pokazuję Wam produkt, którym jest wiertło diamentowe z firmy Baumesser, z tym, że jest to tak naprawdę firma Distar, o czym już Wam wspominałem wielokrotnie na poprzednich odcinkach właśnie testowania produktów z firmy lub bardziej produktów z firmy Distar. W tym momencie zobaczycie test otwornicy firmy właśnie Baumesser, który producentem jest firma Distar, ale Baumesser jest taką jakby niższą półką, niższą półką produktów z firmy Distar, czyli takim budżetowym produktem, jeżeli chodzi oczywiście o moje zdanie. A dlaczego? Choćby dlatego, jak widzicie, mam tu dwie otwornice, która jedna jest na mocowanie M czternaście, a tutaj mamy właśnie na wiertarkę. Dlaczego mówię, że budżetowa? Choćby z tego względu, że mnie osobiście nie podoba mi się nasyp, jaki tutaj jest, ponieważ jest on tak naprawdę bardzo chaotyczny, nierówny, jest taki niechlujny ten nasyp, co nie oznacza, że źle robi otwory, co za chwilę zobaczycie w testach, realnych testach właśnie w łazience. Ponieważ osobiście zrobiłem nimi trochę otworów, ale zobaczycie w testach, jak się nimi wiertało. I napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie i jakie wy wiertła diamentowe używacie. Dodatkowo te wiertła, jak również to drugie, są chłodzone woskiem, ale możecie również użyć Cool Gel, który widzieliście również na tym kanale, test tego Cool Gel. Więc są różne zastosowania chłodzenia takich wierteł, żeby te wiertła nam dłużej służyły. Jeżeli chodzi o to wiertło, już zarobiło na siebie, to już mogę nadmienić, ale zobaczysz w testach, jak się nimi wiertało, ponieważ możesz nie zgodzić się z moją opinią, bo może używasz innych wierteł. W tym odcinku testuję dla Was wiertło diamentowe D D R V sześć milimetrów, namocowanie M czternaście Ceramic Pro. Sprawdźmy, co pisze producent na temat tego wiertła. Wiertła próżniowe Baumesser Ceramic Pro to wiertła o wysokiej prędkości do wszelkiego rodzaju ceramiki i gresu porcelanowego. Diament o wysokiej wytrzymałości zamocowany w twardej wiązce tworzy rozwinięte, tnące mikronoże, które skutecznie wgryzają się w materiał ceramiczny. Średnia prędkość wiercenia gresu ceramicznego o grubości dziesięć milimetrów na szlifierce kątowej wynosi siedem sekund, w nawiasie od pięciu do piętnastu sekund w zależności od trwałości materiału. Żywotność wynosi od dwudziestu do siedemdziesięciu otworów. Zaleca się ustawienie prędkości szlifierki kątowej w przedziale od ośmiu tysięcy do jedenastu tysięcy obrotów na minutę. Wiercenie wykonuje się w trybie suchym, ruchami kołyszącymi, unikając nacisku na wiertło. Zatem zobacz teraz test, jak wiertało mi się właśnie tym wiertłem z firmy Baumesser o rozmiarze sześć milimetrów.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a On time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Napisz w komentarzu, co sądzisz o właśnie tego rodzaju wiertłach z firmy Baumesser, jak również napisz w komentarzu, jakie Ty polecasz lub na jakich w tym momencie pracujesz. Proszę, pozostaw łapkę w górę, udostępnij ten odcinek swoim znajomym. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii Tester Produktu. Trzymajcie się, miłej pracy. Cześć!